Witam, witam, tutaj Karpiu Terra i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. I słuchajcie, dzisiaj mamy w planie dosyć proste rzeczy, ponieważ będziemy ogarniać moją kolonię Camponotus ligniperda. No i co? Zrobimy im nową arenę, ponieważ no, stają się już powoli irytujące na tej ich małej arenie, ale o tym później. Zaktualizujemy je sobie, co się u nich stało, a stało się bardzo dużo oraz je sobie nakarmimy. I co? Ze wstępu, słuchajcie, chciałbym Wam jeszcze ogłosić, że powstały dwa nowe serwery terrarystyczne, Republika Terrarystów 2 oraz serwer Opisy Gatunkowe. Na pierwszym z nich jest to taki, można by powiedzieć, luźny serwer terrarystyczny, na którym możemy sobie po prostu popisać. Natomiast serwer Opisy Gatunkowe zawiera opisy gatunkowe polskich mrówek. Za jakiś czas planujemy również udostępnić opisy mrówek z Europy Południowej. No i co? Znajdziecie tam również m.in. informacje o giełdach, społeczność kanału, gdzie często będą wrzucane rzeczy przedpremierowo. Będzie również strefa z pomysłami na filmy i tego typu rzeczami. Tak więc słuchajcie, zapraszam Was na oba serwery. No i co? Ze wstępu długiego trochę byłoby to tyle, więc przechodzimy do odcinka. A więc to słuchajcie, jesteśmy już przy ich nowej arenie. Niektórzy może z Was pamiętają, jest to pojemnik, który był użyty do areny dla tych mrówek wcześniej, ale stwierdziłem, że jest on na tyle fajny i na tyle dobrze się sprawował, że podepniemy im tą arenkę znowu. Jak widać, jest tu fluon, który niestety troszeczkę mi się zmył, ale oczywiście mam w pogotowiu jeszcze trochę tego fluonu, dlatego posmarujemy sobie te ranty za chwilę. Ale na początku co? Będziemy zaczynać oczywiście od podłoża. Bazą naszego podłoża dla tych mrówek będzie oczywiście piasek kwarcowy, najzwyklejszy biały, dlatego teraz nasypię go trochę. Jak widać, trochę piasku mi się wysypało, ale potem jakoś uda mi się to sprzątnąć. No i co? Słuchajcie, piasku kwarcowego nasypaliśmy trochę, dosłownie trochę, ponieważ teraz chciałbym domieszać do tego piasku troszeczkę torfu, zwykłego torfu, bo powiem Wam, że naprawdę polubiłem taką strukturę tego, takie właśnie zmieszanie tych dwóch podłoży, dlatego u nich również to zastosuję.
No i co, słuchajcie, według mnie podłoże od razu wygląda lepiej, dużo ładniej się prezentuje. I co mam w planie, słuchajcie, do tego dorzucić? Mam w planie tutaj dorzucić taki kamień, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale przy poprzedniej arenie miały one tutaj właśnie taki kamień, który był zaraz pod wyjściem i po prostu fajnie się prezentował. Był to dla nich taki podest. Teraz myślę, że dam tutaj trochę ładniejszy ten kamień, ponieważ ma on taką swoją strukturę. No i co? Wygląda to póki co w miarę dobrze, ale oczywiście nie zostawimy tego tak. Kolejnym takim elementem, którym będę się wzorował na poprzedniej arenie, jest ta oto szyszka, która była tu wcześniej i dam ją, słuchajcie, w takim samym dokładnie położeniu, jak była, albo chociaż dam ją troszeczkę tak bardziej pod kątem. Coś takiego, albo nawet na odwrót, słuchajcie. Zrobimy to w ten sposób. No i pięknie, mrówki jak najbardziej. No i co, mrówkom jak najbardziej w tym, myślę, będzie się podobać. Oprócz tego jeszcze możemy im tutaj dorzucić trochę włókna kokosowego, żeby miały to w miarę zróżnicowane. Myślę, że możemy go dać troszeczkę tutaj i tak trochę porozrzucać te elementy. No i co, słuchajcie, arena jest praktycznie gotowa. Myślę, co by można tu jeszcze dorzucić, ale chyba już mam na to pomysł. No i co, słuchajcie, w ten sposób arena już według mnie prezentuje się w miarę ok, więc w takim też stanie ją sobie zostawimy. I co, skoro skończyliśmy tą arenę, to przechodzimy do podpinania tych mrówek. Ale jeszcze zanim podpinanie, bo bym zapomniał, użyjemy, słuchajcie, fluonu i nałożymy go sobie na ranty, żeby mrówki nie wychodziły. Ostatnim razem również miałem tu fluon i działał na nie ok. Rzadko co widywałem jakąkolwiek robotnicę, jak już się zdarzało, to naprawdę rzadko, więc również na tej arenie muszę poprawić tą zaporę, ponieważ fluon tu nakładałem ponad pół roku temu, do roku. Dlatego musimy sobie odnowić tą zaporę. No i co? Także w kwestii mrówek zaczęły sobie ostatnimi czasy bardzo śmiecić na arenie. Jest to spowodowane najprawdopodobniej tym, że kolonia się rozrasta i produkuje coraz więcej śmieci, ale do samej kolonii przejdziemy za chwilę, bo póki co musimy podpiąć naszą arenę, którą chwilę temu aranżowaliśmy.
Dlatego co? Plan jest taki, że skoro mrówki jeszcze w całości nie przeniosły się ze starej probówki do nowej, to zostawimy im tu ten portal, to im oczyścimy i po prostu podepniemy w to miejsce wężyk prowadzący do ich nowej areny. Byłoby fajnie, słuchajcie, gdyby robotnice wszystkie zeszły z areny, ponieważ w takiej konfiguracji mógłbym sobie ją bez problemu oczyścić, a niestety mrówki, jak widać, siedzą tu dalej. I słuchajcie, w ogóle taka anegdotka. Ostatnio jak karmiłem te mrówki, chyba pierwsze 20 minut nie umiałem im tu nic wyczyścić. Kolejne 20 minut spokojnie próbowałem im włożyć jedzenie, ponieważ ciągle wybiegały mi robotnice. No ale co, słuchajcie, ja po prostu poczekam, aż one sobie zejdą, bo przydałoby się te śmieci wywalić. Mam nadzieję, że po prostu nie będą te mrówki tu śmieciły, tylko będą wyrzucać wszystkie śmieci na arenę, a stamtąd już bardzo łatwo będę mógł sobie to zgarnąć, bo tu jednak na tej małej arence to jest co najmniej trochę problematyczne. No ale co, mrówki jeszcze na chwilkę odłożymy na bok, ponieważ mamy tutaj wężyk, który będziemy wpinać na początku do małej arenki, a potem do tej areny docelowej. Zatkam sobie to wejście od strony nowej areny, żeby po prostu mrówki mi się nie rozbiegły. No i co? Otwieramy, wyciągamy ten koreczek i powinniśmy bez problemu piąć nasz wężyk prowadzący do ich nowej areny. I tak też się stało, słuchajcie, wężyk idealnie wszedł nam w tą dziurkę, więc zatyczkę odkładamy. No i co, mrówki za niedługo prawdopodobnie odkryją, że coś się stało, dlatego bez zbędnego przedłużania przesuńmy je sobie jeszcze na chwilkę i podepnijmy im nową arenę. W ogóle nie wiem, czy to widać, ale na ściankach w momencie, kiedy się naelektryzowały, to <laughs> zaczął się torf do nich przylepiać, ale nie będzie mi to jakoś bardzo pracę utrudniać i spadła ta szyszka, którą wbijałem, ale z drugiej strony, słuchajcie, nie wygląda to aż tak źle, więc tak sobie to zostawimy. Pierwsza robotnica Ligniperdy już ogarnęła, że coś się dzieje, tylko muszę sobie jeszcze trochę obrócić ten wężyk, żebym miał to na tym samym poziomie, na którym jest wejście nowej areny. Dlatego tak powinno być w miarę dobrze. No i co? Teraz pozostaje nam wepchnięcie tego wężyka, które poszło w miarę dobrze. Już widzę, że będziemy musieli obrócić ten kamień.
Albo w sumie możemy go również zostawić w takim położeniu, jak jest on teraz. I musimy również uszczelnić to naokoło tego wężyka, ponieważ jak widać jest w tym miejscu mała szczelina, której nie chcemy, ponieważ mrówki no teoretycznie nie przecisną się, bo są na tyle duże, że nie będą potrafiły, ale słuchajcie, lepiej dmuchać na zimno i lepiej sobie to zakleić w wypadku, gdyby jednak któraś z robotnic stwierdziła, że dzisiaj jest ten dzień, w którym zaczynają szukać nowych miejsc do zasiedlenia. Dlatego też zakleimy to plasteliną, bo plasteliną, ale jednak już mam przy tym jakieś poczucie bezpieczeństwa, że tak łatwo im nie pójdzie z tym wyjściem. No i co, słuchajcie, robotnice sobie jak widać tu kursują. Póki co chyba jedna, ale zaraz najprawdopodobniej się to zmieni w momencie, kiedy odetkamy im to. No i co, słuchajcie, myślę, że w tym momencie możemy przejść do zbliżeń oraz takiej ogólnej aktualizacji całej kolonii. A więc na sam początek tej aktualizacji widzicie już, co się zmieniło, ponieważ przy ostatnim razie, kiedy widzieliście te mrówki, czyli było to chyba przy wyciąganiu z hibernacji, o ile dobrze pamiętam, od tego czasu, słuchajcie, z poczwarek wyszło myślę, że około 10 robotnic, a w poczwarkach jest dwa razy tyle, ile wynosi obecna liczebność tej kolonii. I przepraszam, że przerwę swoje wywody, ale w tym momencie na arenę z tego wejścia u góry wchodzi media i obok niego jest, słuchajcie, minor, czyli jakby jest robotnica oraz na polski chyba zbieracz, coś takiego. I możemy sobie właśnie w tym momencie ładnie zaobserwować ten podział kastowy, jaki występuje właśnie u ligniperd i przenoszoną poczwarkę z ich drugiej probówki. Dlatego jest to co najmniej ciekawe. Jak widać, media wchodzi do tej starej probówki, dlatego myślę, że zaczniemy właśnie od niej. A więc pierwsza informacja jest taka, że w probówce parę dni temu skończyła się woda. Jeszcze troszeczkę może jej tutaj być, ale to naprawdę, słuchajcie, zejdzie to w przeciągu maksymalnie tygodnia i mrówki już w końcu, po tylu miesiącach czekania na przeprowadzkę, w końcu się przeprowadzą do ich nowej probówki ze świeżą wodą. Także myślę, że będzie to pewien przełom w historii mojej hodowli mrówek, ponieważ te ligniperdy, które nie dają mi spokoju od tych kilku miesięcy, w końcu się przeprowadzą. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, co w tym momencie widzę, bo major przyniósł coś, co wygląda na fragment świeżo wyklutej robotnicy, ale ta robotnica jest bez głowy. Wydaje mi się, że nie wykazuje ona ruchu, ale mogę się też mylić. I słuchajcie, nie wiem, co się dzieje. Nie widziałem czegoś takiego jeszcze. Także jeśli wiecie, o co może chodzić, to napiszcie w komentarzu, ponieważ no, mam pewną teorię, że po prostu robotnica albo urodziła się martwa, albo właśnie te robotnice z nią coś zrobiły, chociaż to jest taka dosyć wątpliwa teoria. Nawet sama królowa zdecydowała się przed chwilą podejść. No i tak życie się tutaj toczy. Także myślę, że już możemy odejść od tego dziwnego dosyć zjawiska. Tak więc dobra. Przechodząc do reszty aktualizacji, królowa ostatnio złożyła dosyć spory pakiet jaj, który tutaj widać. Jest trochę larw, ale jednak, co mnie oczywiście bardzo cieszy, górują w tym wszystkim poczwarki, których jest absolutnie najwięcej. To jest karaczan, którym karmię te mrówki. W ogóle ostatnio z mączników przestawiłem się na karaczany. Docelowo miałem karmić tylko karaczanami. Larwa się rusza. Docelowo miałem karmić tylko karaczanami, ale miałem, słuchajcie, taki nadmiar mączników i dalej mam, że po prostu skarmiałem mącznikami, ale z racji, że nic to nie dawało, to przerzuciłem się znowu na te karaczany. Tak więc tyle by było o karmówce. Ciągle mi to, słuchajcie, nie daje spokoju. Media razem z królową siedzą nad tym i coś przy tym robią. Królowa, jak widać, majestatycznie powoli porusza swoimi czułkami, jak i resztą ciała. To, co w tym momencie widzimy, jest to całość ich nowej probówki. No i co? Siedzi tutaj sporo robotnic. Łatwo teraz możemy rozróżnić, które są starsze, które młodsze, ponieważ starsze robotnice są wybarwione bardziej na taki bord, taki ciemny czerwony albo brązowy odcień. Natomiast świeże robotnice, które wykluły się stosunkowo niedawno, mają właśnie ten korpus koloru pomarańczowego. No i co? W tym miejscu widzimy absolutny ogrom.
pełen stos poczwarek, jak i kilku larw, które się tutaj znajdują. No i co, słuchajcie, myślę, że z aktualizacji kolonii byłoby to tyle. Puentując, bardzo duży przyrost w tym roku. Królowa wystrzeliła z rozwojem po hibernacji. No i jak widać, powoli mrówki się przenoszą. Jest to uwarunkowane, tak jak wspominałem wcześniej, kończącą się wodą w tym miejscu, więc po prostu w przeciągu paru tygodni, mam nadzieję, że do końca czerwca uda im się już przenieść do ich nowej probówki. No i co? Z racji, że odcinek już trwa w miarę długo, to przechodzimy do ostatniej części tego filmu, czyli do karmienia mrówek. Słuchajcie, jak widać, ilość mrówek w tym przedsionku drastycznie wzrosła, dlatego myślę, że jest to idealny moment na nakarmienie ich. Dlatego co? Zmieniamy kadr i lecimy z karmieniem. Więc dobrze, słuchajcie, odblokowywujemy im wejście. No i dobrze, jak widać, mrówki się powoli rozbiegają po arenie. Będę teraz na bieżąco sprawdzał, czy fluon dobrze działa, ale mam nadzieję, że wszystko będzie z nimi dobrze. No i co? Mrówki już na pewno zauważyły, że karaczan albo coś nowego znalazło się na ich terenie i muszą sobie oczywiście jeszcze posprawdzać, czy na pewno wszystko jest bezpieczne. Muszą sprawdzić cały ten teren i już wtedy będą sobie tutaj normalnie pewnie chodzić. Jak widać, pierwsza, najodważniejsza robotnica już sobie podeszła i piła miód. No i co, słuchajcie, mrówki będą się w tym momencie zaznajamiały z nowym miejscem. Tak jak wspominałem, będą sprawdzały, czy na pewno opłaca się tu w ogóle wychodzić, czy jest warto. No i co? Mam nadzieję, że arena im przypadnie do gustu i że wywalą tutaj wszystkie śmieci z tej swojej mikroarenki, bo jest tam teraz chyba 5 robotnic, także nie ma możliwości absolutnie, żebym wyjął im stamtąd te śmieci. No i co, słuchajcie, zrobiliśmy wszystko, co mieliśmy zrobić w tym filmie, więc przejdźmy właściwie teraz do ostatniej części filmu, czyli do ogłoszeń. W zeszłym tygodniu, w sobotę, dla mnie wczoraj, słuchajcie, na kanale pojawił się feeding, czyli film, nad którym pracowałem od 2-3 tygodni, o ile nie dłużej. I słuchajcie, bałem się, że będzie to tak, jak jest zwyczajnie w przypadku takich filmów, że mi się coś takiego będzie podobać, a niestety innym nie przypadnie to do gustu, ale słuchajcie, przestrzeliłem się.
Tak jak tylko mogłem się przestrzelić, ponieważ film w tym momencie jest najczęściej oglądanym filmem w przeciągu ostatnich 3 miesięcy i to 16 godzin po premierze, także jestem mega zadowolony, że ta moja praca coś dała, że spodobał Wam się ten feeding, bo tak jak wspomniałem, nie ukrywam, że troszeczkę nad nim siedziałem. Tak więc z tej kwestii byłoby to tyle. Kolejną kwestią, którą bym chciał jeszcze poruszyć, jest to, że z dzisiejszym filmem kończą się filmy nagrywane na zapas. W tym momencie filmy już będą nagrywane co tydzień, regularnie. Wpuszczane będą oczywiście tak samo, chociaż oczywiście gdybyście mieli jakieś ciekawe pomysły na filmy bądź nowe serie na kanale, to piszcie śmiało w komentarzach, bo w takim wypadku, jeśli będzie dużo takich pomysłów, jest możliwość, że filmy będą pojawiały się 2 razy w tygodniu, tak samo jak w marcu. I ostatnią taką rzeczą jest ten fakt 2 nowych serwerów. Słuchajcie, zachęcam do wbicia na tego Discorda, ponieważ naprawdę warto. Na jednym serwerze możemy sobie luźno popisać bądź porozmawiać, natomiast na drugim jest większość takiej podstawowej wiedzy, którą mrówczarz bądź terrarysta może posiąść. Także co, słuchajcie, jeśli film Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Jeśli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście zostać ze mną na dłużej, gorąco zachęcam do kliknięcia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby przychodziły Wam wszystkie powiadomienia o moich nowych materiałach. Jeśli mielibyście jakieś pomysły na filmy bądź pytania do mnie, również gorąco zachęcam do pisania w komentarzach oraz przypominam, że odcinki pojawiają się punktualnie w każdą sobotę o godzinie 20. No i co, słuchajcie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dzięki za oglądanie i cześć, do następnych odcinków. Pa pa.